Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mariusz. <clears throat> Obecnie testuję nowy program do nagrywania, więc nie, dziw, nie zdziwcie się, jeśli coś będzie nie tak. Um, to, co chcę wam pokazać, to nową rzecz, która, nowa rzecz, która została wprowadzona do um, minetest, a jest to tlen. Tlen, jeśli chodzi o wodę, czyli po prostu wpadając do wody i powiedzmy przekraczając właśnie granicę wody, pojawiają się bąbelki. To są te malutkie takie kółeczka koło serc tej, z tej drugiej strony, które właśnie mi ubywają. Po ich prawdopodobnym ubyciu, zaraz to sprawdzimy, powinno mi zacząć ubywać energia. Powinna mi ubywać. Właśnie. I teraz się du-, zaczynamy dusić. Eee, oczywiście po wyjściu łapiemy oddech i możemy ponownie wejść do wody. <clears throat> To oczywiście <clears throat> przepraszam za chrypę, niweluje coś takiego jak przejścia wodne, które ja sobie tworzyłem zamiast na przykład um, drabiny. Um, wynika z tego, że po prostu albo będę musiał zrobić sobie um, przystanek w trakcie powiedzmy właśnie tego obniżania się, albo przejść na drabinę, która jakby nie było szybsza nie jest. To chciałem właśnie pokazać, jeśli chodzi o nowość, czyli w najnowszej wersji. Jeśli oczywiście autorzy zdecydują się wydać wersję jakąś pośrednią, no to pojawi się właśnie ta, ta rzecz jak tlen w wodzie. Jeśli nie, to pojawi się dopiero w najnowszej wersji minetest, czyli prawdopodobnie cztery osiem. Ale już chciałem właśnie wam zaprezentować, że takie coś się pojawi i taka nowość będzie dostępna w najnowszej wersji pośredniej czy kolejnej. To było na tyle z mojej strony. Ja was żegnam. Do następnego nagrania. Trzymajcie się, hej.